Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na Back to School. Co prawda do szkoły już nie chodzę i studia skończyłam. Chodzę teraz do pracy, ale myślę, że wciąż mam Wam do przekazania jakieś fajne tipy i do pokazania produkty, które myślę są bardziej ekologiczne w duchu zero waste i takiego zrównoważonego życia, które możecie używać, zabierać ze sobą do pracy, do szkoły, na studia, gdziekolwiek. Więc zapraszam Was do oglądania. Czy to podstawówka, czy liceum, technikum, studia, czy praca? Potrzebujemy nosić ze sobą rzeczy. I nasze wybory to albo plecaki, albo torby. Oczywiście najbardziej ekologiczny wybór to plecak bądź torba, którą posiadacie już teraz i nie kupujecie nowej, ale ja kolejny raz w moich filmach polecę Wam Kanken, bo jestem użytkowniczką Kankenów od naprawdę lat. Bardzo cenię sobie tą markę za po prostu jej zaangażowanie ekologiczne, za jej jakość produktów, które są naprawdę świetnej klasy. I tak kankeny są dosyć drogie, ale powiem Wam, na Vinted spokojnie znajdziecie trochę tańsze opcje używane. Ja szukając kankena naprawdę natknęłam się na kilka fajnych aukcji. Co prawda były to mniejsze plecaki, ja taki mniejszy plecak już mam, więc mój kanken został kupiony po prostu na promocji, więc i tak taniej, bo potrzebowałam czegoś większego. Tamten mały miałam na studiach, a teraz chodzę do pracy i potrzebowałam większego z miejscem na laptop. Sama firma bardzo angażuje się w kwestie środowiskowe i powiedzmy w takie naturalne życie lisów polarnych, które są u nich w logo. Dodatkowo sama forma kankenów została stworzona tak, aby uczniowie nie chodzili skrzywieni do szkoły, tylko właśnie bardziej się prostowali. Te plecaki powiedzmy mają taką specjalną, lekko ortopedyczną formę, chociaż szczerze mówiąc nie wiem, czy na te czasy to dalej uznaje się je w ten sposób, ale tak, taka jest historia ich powstania. Dodatkowo Kanken wypuścił też kilka serii takich stricte z recyklingu, a wszystkie plecaki są wodoodporne i powiem Wam, ta wodoodporność to jest coś, co daje Wam po prostu takie bezpieczeństwo Wam i Waszym rzeczom. Ja pamiętam, jak kiedyś na studiach poszliśmy na zajęcia terenowe i złapał nas taki deszcz, <laughs> że musiałam przekręcać kanken do góry nogami, żeby z tych takich bocznych kieszeni wylać wodę, która po prostu tam zaległa. Wszystko w środku było suche, a na zewnątrz oczywiście plecak był mokry, więc tam wciąż była woda. Dlatego jeśli szukacie plecaka, który będzie jakościowy i macie trochę większy budżet, to Kanken serdecznie polecam. A co do takiego plecaka? Zapraszam Was na mój tour plecakowy.
W moim plecaku nie znajdziecie gumy do żucia, ale mimo wszystko czasami chcę odświeżyć zęby czymś innym niż pasta do zębów. I są to miętówki w nie plastikowym, tylko w metalowym opakowaniu, które kupuję w Tigerze i bardzo je lubię, a właściwie to już nie ma miętówek z Tigera, bo są inne, tylko samo opakowanie mi zostało. Bardzo często w internecie i w sklepach stacjonarnych można znaleźć miętówki z takiej firmy, takiej. I one są w papierze i można je po prostu sobie przesypywać do takiego, powiedzmy, jakiegoś opakowania i nosić jako taki zastępnik gumy do żucia. Czy wiecie, że gumy do żucia są w ogóle z syntetycznych składników i jest to bardzo nieekologiczny produkt spożywczy? I oczywiście istnieją gumy bardziej ekologiczne, powiedzmy z takich bardziej żywiczych materiałów, ale wciąż uważam, że cukierek będzie lepszy, mimo że może jest słodszy i nie wiem, wciąż nie jakiś super dla naszych zębów, ale dla odświeżenia zawsze możecie wziąć goździk. Ja tak kiedyś też robiłam w sumie. W moim szkolnym, nieszkolnym plecaku znajdziecie zawsze balsam do ust i ja teraz używam balsam, który sama zrobiłam. Jest to balsam owocowa pomadka Do It Yourself. Kolejna rzecz w moim ekologicznym plecaku to piórnik. I pomimo, że do szkoły, powtarzam się kolejny raz, nie chodzę, to piórnik noszę, bo lubię nosić ze sobą przybory piśmiennicze różnego rodzaju. Ten piórnik jest z wielorazówki. Był to chyba prototyp sprzed 2 lat, który ja po prostu dostałam do jakiegoś większego zamówienia, za co bardzo dziękuję. I powiem Wam, że bardzo serdecznie Wam polecam. Naprawdę ten piórnik jest teraz wyładowany, ale patrzcie, ile on mieści. Naprawdę bardzo dużo rzeczy, a kiedy ma mniej w sobie, to rzeczywiście jest bardziej płaski i jest super poręczny. Z materiału z drugiego obiegu, więc super. W takim piórniku mam na przykład linijkę, która jest drewniana, chociaż mój Mikołaj powiedział, że linijka ekologiczna to tylko metalowa, bo drewniana nie ma idealnego boku i może mieć rację, ale ja aż tak dokładna nie potrafię, nie muszę być, a jeżeli Wy musicie, to weźcie metalową. Mam oczywiście ołówki, którymi gdzieś tam sobie coś notuję. I jeśli chodzi o zakreślacze, to używam plastikowych, ale staram się szukać lepszych marek bądź polskich marek. Artykuły piśmiennicze, ekologiczne to w ogóle powinien być totalnie inny film, może kiedyś taki stworzę, bo to jest temat rzeka. Czasami nie ma co wydawać nie wiadomo ile na rzeczy jakiejś takiej niesamowitej jakości, a warto jest wydać na polskich producentów i w ogóle jak bardzo się zdziwiłam, że artykuły piśmiennicze Astra, które są praktycznie w każdym sklepie, w każdym markecie, są produkowane w Polsce. I są to nasze polskie długopisy i tak dalej, więc kupujcie tych długopisów, tych flamastrów, zakreślaczy czy kredek, tyle ile potrzebujecie, a nie nie wiadomo ile niepotrzebnych dodatkowych przedmiotów. Używajcie po prostu ich do końca, aż się wypiszą, wymarzą. Jeśli można, to wymieńcie wkład i myślę, że to będzie najbardziej ekologiczne wyjście. No i pamiętajcie, że jest pełno akcesoriów, które mogą być bardziej ekologiczne, bo na przykład będą wykonane z metalu.
Zeszyty. Ja na studiach, i to jest w ogóle protip, który przekazuję wszystkim studentom, ale myślę, że też tak robicie. Nie używałam do każdego przedmiotu oddzielnego zeszytu, bo to jest po prostu bez sensu. Nie używałam też w ogóle zeszytów, a miałam kartki i segregator i co roku po prostu wpinałam w ten segregator tyle kartek, ile potrzebowałam. Jeśli potrzebowałam więcej, to dobierałam, dopisywałam i w jednym miejscu miałam każdy przedmiot i miałam tak jakby nieograniczoną ilość miejsca na notatki. Kiedy nie potrzebowałam już tych notatek, to mogłam je zawsze wyjąć i nie musiałam ich nosić ze sobą. To było mega przydatne, mega ekonomiczne i uważam, że także ekologiczne. Dzięki temu możecie też używać bardziej zrównoważonych kartek. Co prawda, teraz większość zeszytów i wszystkiego ma certyfikat FSC, więc o to nie musicie się martwić, ale możecie na przykład używać artykułów, kartek, które nie są bielone chemicznie i to też już będzie bardziej ekologiczne. A jeżeli kupujecie nowe zeszyty, to polecam Wam szukać takich, które nie mają powleczonej okładki jakąś folijką, tylko są jakby same tekturowe. I jakie moje zdziwienie było, kiedy odkryłam, że Oxford ma zeszyty, które mają certyfikat Ecolabel. Nasz unijny certyfikat już nie tylko FSC, ale rzeczywiście jest tutaj o wiele więcej działań prowadzonych. I pomimo, że te okładki są powleczone folią i to nie jest do końca już to, co lubię, to bardzo podoba mi się to, że firma Oxford bardzo ekologicznie zaczęła podchodzić do swoich produktów. W 2014 roku Oxford jako pierwsza marka papiernicza we Francji i Europie otrzymała właśnie oficjalną etykietę europejskie, oznaczenie ekologiczne. I gwarantuje to zmniejszenie wpływu na środowisko przez tak jakby cały okres życia produktu. No a jeżeli będziecie chcieli opakować swoje zeszyty, to polecam Wam nie kupować tych plastikowych opakowań. Ja pamiętam, w podstawówce po prostu wszyscy mieli plastikowe okładki na zeszyty, ale one i tak się rwały, więc może lepiej użyć na przykład fajnej gazety, nawet takiej kolorowej, jakiegoś czasopisma, które lubicie i właśnie nim obłożyć swoje zeszyty bądź książki, albo użyć po prostu szarego papieru, co będzie najbardziej ekologiczne. Tak sobie myślałam, że back to school to może nie tylko pakowanie się w plecak, ale także nowy rok, nowa ja, to także nowe ubrania bardzo często, więc może jeśli będziecie potrzebowali odświeżenia szafy, to spróbujcie iść na lumpa albo poszukać czegoś na Vinted. Naprawdę świetne rzeczy. Świetne rzeczy można znaleźć i bardzo nie doceniamy, chociaż wydaje mi się, że i tak coraz bardziej, na przykład targi vintage w Warszawie teraz to są co rusz i jest pełno lumpeksów, nawet takich powiedzmy instagramowych, na których również możecie szukać używanych rzeczy, więc wydaje mi się, że mimo wszystko ta moda cyrkularna wchodzi na wybiegi, ale wciąż będę to powtarzać, bo wciąż znam osoby, które się brzydzą. I nie ma czego, serio.
No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, czyli jedzenie na wynos. W moim plecaku zawsze będzie bidon. I Wam także polecam zaopatrzyć się w dobry bidon, taki, który nie będzie przeciekał. Jeśli nie chcecie mieć oddzielnie butelki na wodę i oddzielnie na przykład na jakąś herbatę i ciepły napój, to może zamiast bidonu kupcie sobie termos i będziecie mogli wymiennie go stosować. A oprócz bidonu polecam Wam także wielorazowe pojemniki na jedzenie. Jeżeli nosicie kanapki, to możecie przetestować wielorazowe woskowinki do owijania kanapek, ale także kanapki w pojemnikach na lunchbox. Na lunchbox? <laughs> W pojemnikach lunchboxowych możecie przenosić i ja też bardzo często tak robiłam. O moich lunchboxowych pojemnikach opowiadałam Wam w innym filmie, do którego link znajdziecie tutaj. Serdecznie Was zapraszam i polecam. Dajcie mi znać, jak tam Wasz powrót do szkoły, czy jest bardziej czy mniej ekologiczny niż poprzedni, czy wprowadzacie jakieś zmiany, czy może będziecie kontynuować zmiany, które już kiedyś wprowadziłyście bądź wprowadziliście. Jeśli ten film Wam się podobał, to koniecznie zostawcie mi lajka, możecie zawsze zasubskrybować kanał i skomentować dla zasięgu. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Pa!